MKS Ślepsk Malow Suwałki. RazemMożemyWięcej.
Trenerze, po raz pierwszy w nowym sezonie przed naszą kamerą. Proszę nam powiedzieć, ponieważ te treningi Ślepska z każdym dniem zyskują na swojej intensywności, nad czym obecnie pracujemy, na jakim etapie jest zespół?
No Daniel, pierwszy raz już się nie mogłem doczekać, chyba trochę na tobie wymusiłem ten <laughs> pierwszy wywiad w nowym sezonie. A tak <laughs> poważnie to tak, to kończymy czwarty tydzień, tak, czwarty tydzień przygotowań. Już jest więcej grania już w samych szóstkach i poznajemy jakby kolejne etapy naszych systemów grania, współpracy blok-obrona, asekuracji ataku, systemów rozegrania, także wszystko idzie zgodnie z planem. Wszyscy zawodnicy fizycznie, oczywiście zmęczenie jest, bo to musi być w tym okresie, ale wszyscy są zdrowi i w pełni trenują, także to jest najważniejsze, bo to nam ułatwi w tych trudnych momentach, tych trudnych meczach, które przed nami, dobrą grę.
Dzisiejszy mecz Polska-Niemcy. Jaki typ trenera Mielnika?
No ja tylko i wyłącznie jestem za zwycięstwem naszych dziewczyn i za naszą całą siatkówką, bo to kolejny moment i kolejny czas, że ta siatkówka jest na topie i kolejny świetny wynik, który dziewczyny osiągnęły. Także czy osiągną, bo to półfinał będzie jeszcze większym sukcesem na pewno niż ćwierćfinał, ale no sam z niecierpliwością czekam na ten mecz i będę śledził i trzymam kciuki za dziewczyny, żeby awansowały do strefy medalowej.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. RazemMożemyWięcej.